Cały czas tłumaczę, że to ja jest twoją ślubną żoną. Tyś nie przysięgą w
Halo, halo!
Ale ja wiem przecież, no.
kościele.
Halo, halo! Witam Górny Śląsk!
No cześć, Warszawo.
Cześć, Besik.
Cześć, Zbyszek.
Słuchaj, Zbyszek, może byś z nami poszł na śląski obiad i przy okazji wytłumaczył temu twojemu głupiemu kolegowi z wojska, że to jo jest jego żona, a nie ta Madzia od Karlikowej.
Oho, widzę państwo Dworniokowie jak zwykle w dobrym nastroju.
No bo ja i tłumaczę, Andzia, ty musisz wiedzieć, że ja do Magdy czuję uczucia wyłącznie ojcowskie.
Powiedz mi, Zbyszek, czy każdy ojciec tak się trzęsie na widok swojej własnej córki?
No raczej tak.
Chyba tam u was w tej głupiej Warszawie.
O Andzia, każdy ojciec się trzęsie o swoją córkę, o jej przyszłość. No i w ogóle, a ty dałabyś spokój.
Właśnie.
Ty doprawdy nie wiesz, jak chłopa potrafi trząść na widok baby. A tak między nami mówiąc, Bercik nie jest wcale najgorszy. Co?
Witam pani Aniu. Dzień dobry.
No cześć, Madzia.
A dzień dobry.
Dobrze, że panią spotkałam. Oddam te trzy dyszki, proszę.
No to się tak wcale nie spieszyło, wiesz, dziecko kochane.
Proszę.
O co nasza Madziunia taka smutna?
Nie, nie, wcale nie.
Tak.
Ale coś się stało, nie?
Nie, zmęczona jestem.
Chodź no tu, chodź no tu do mnie.
Zmęczona jestem.
Ściągnij te okularki, pokoż oczy, coś się stało, godaj prawda.
Nie, znaczy, totalna katastrofa.
No mów śmiało.
Mówiłam wam już o wujku i cioci mojego narzeczonego Sebastiana, tych ze Stanów.
Aha, aha.
Oni wymyślili coś takiego, posłuchajcie.
No, no.
I to cała historia.
Ach, to rzeczywiście, no. Czekajcie, czekajcie, ale zaraz, zaraz, podsumujmy. Wujek i ciotka tego twojego narzeczonego mieszkają w Nowym Jorku i wykładają na uniwerku, tak?
Tak, znaczy wujek.
No znaczy wujek. I co, i jutro wyjeżdżają do Stanów?
Mhm.
No i chcą się spotkać z twoimi rodzicami?
Właśnie.
Właśnie.
Mum!
Co?
To zaproś ich do rodziców, niech się spotkają.
No ale żeś wymyślił.
To zły pomysł.
Bercik, przecież Magda ci tłumaczy, że ten wujek z tą ciotką chcą dać Sebastianowi 10 000 dolarów na nową droga życiu.
10 tysięcy, tako kupa szmalu.
Rozumiesz? No.
No, pod warunkiem, że on się ożeni ze Ślązoczką, a jak wiesz, Magda przecież jest z Krakowa.
No właśnie, Magda jest z Krakowa. Ty, a twoi rodzice też są z Krakowa?
Właśnie o to chodzi, że też.
Ach, to masz pecha, to masz pecha. 10 tysięcy. Mum!
No.
Powiedz, że w Polsce była reforma administracyjna i Śląsk przyłączył Kraków do siebie. Rozumiesz? Oni się nie kapną, była reforma administracyjna, oni są w Ameryce, nie są na bieżąco. Czysty pomysł, co?
Jasne, jasne. A Śląsk do Pomorza.
Co?
Już nie mówiąc o tym, że moi rodzice to robotnicy.
To, no, przepraszam bardzo, to co?
Przepraszam, to co z tego?
A ten wujek i ciocia to straszne snoby, wielkie mi państwo profesorstwo. Oni by chcieli, żeby Sebastian ożenił się z córką profesorów albo adwokatów.
I co?
I nie pozwalają chłopakowi zakochać się w kim chce, tylko akurat musi być panna ze Śląska?
Ale tu błądzisz, to akurat jest dobry pomysł.
Co?
Bercik.
No, może i nie jest dobry, ale znam też dużo głupszych pomysłów.
Słuchajcie, nie ma co godać. No trzeba tej dziołsze pomóc.
Zaraz, zaraz, poczekajcie. O, to proste. Słuchajcie. Niech twoi rodzice przyjadą tutaj, na przykład do państwa Dwornioków. My sobie z Bercikiem i z Andzią wyjdziemy, wy się spotkacie, no i niech udają Ślązaków.
No jasne, jasne.
<laughs> Co?
Każdy Ślązok drugiego Hanysa z zawartymi oczami pozno. Nawet Hanys z Ameryki.
I tym razem on ma rację. Słuchaj, Ślązoka może udawać ino prawdziwy Ślązok.
Właśnie.
Aha.
Andzia, coś ty powiedziała?
Czekaj, czekaj. Andzia, to jest niezły pomysł.
Naprawdę wygląda pani jak prawdziwa dama. Ślicznie.
No myślisz, że tak wygląda żona profesora, ja?
Nie wiem, tak mi się wydaje.
No to przecież ty tam studiujesz, to musisz wiedzieć.
A tam są sami profesorowie, bez żon.
No ja nie wiem, Magda, to chyba jest głupi pomysł. Może jednak zadzwonisz po tych twoich rodziców, co?
A przecież pan Bercik powiedział, że to jest jedyne wyjście.
Wiesz co, jak już mój Bercik coś powie, jako ja była głupio, że ja go w ogóle usuchła. Wiesz co, ja chyba miała oczy pierzyną przykryte.
Ale dlaczego? Naprawdę ślicznie pani wygląda.
Ja?
No pewnie.
Ja? Może ja wyglądam jak żona profesora, ale Bercik.
Au revoir, s'il vous plaît. Witam szanowną małżonkę, szanownego profesora Dwornioka i jej koleżanka.
Jak ty wyglądasz?
No jak profesor chyba widać, nie?
Obróć się, no.
No.
Ty, a skąd ty to masz?
Od Iwalda z teatru. No jak, podoba się?
Nie wiem, chyba trochę za staroświeckie, co?
A no trudno, nic na to nie poradzę. Iwald miał no dwa gatunki w teatrze. Miał XVI-wieczny i ten. Jak chcecie, mogę iść po ten XVI-wieczny.
Nie, to może być jakieś przegięcie.
A, ale Zbyszkowi się podobało.
A propos, a kaj jest Zbyszek?
Jestem, jestem.
A jak ty wyglądasz?
No co? Co się śmiejesz? Porządny profesor musi mieć służbę. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Ty, a to co jest? Co to?
Oj, Bercik, Bercik. Tytuł profesorski masz, prawda?
No niby mam.
No, to teraz czas nadgonić wykształcenie.
To nie, ja wysiadam.
Ale Bercik, czytaj, czytaj, no.
No ale po jakimu to jest? Patrz, co to znaczy na przykład? Platonizm oddzielił dobro i zło od ludzkich motywów w ich poszukiwaniu obiektywności. Hedonizm utożsamił motywację moralną z osiąganiem przyjemności. Wiesz coś z tego?
Może to są jakieś świństwa?
Właśnie.
Ale Andzia, już ty się nie martw, co to znaczy. To już jest sprawa filozofa, no. A ty się naucz tego na pamięć.
A nie, ja wysiadam.
Bercik, chcesz uratować Madzię czy nie?
A czemu ja mam być akurat profesorem filozofii?
No dobrze, to niech będzie literatura. Andzia, daj mu to, no.
O właśnie, literatura.
Tak. Andzia, a ty się ucz tego. No to będziesz mi profesorem Literatury.
Literatury. To jest do mnie, bo jŏ kiedyś czytoł Winnetou.
No to już, no. Andzia, a ty się ucz tego na pamięć. No bierz, no. O, słuchajcie, proszę, Andzia. Wzorce stałych połączeń pomiędzy naszymi swobodnymi decyzjami a pozostałymi zdarzeniami dostarczają adekwatnych wskazówek dla konstrukcji rozsądnych albo prawdopodobnych przewidywań przyszłego biegu wyborów ludzkich. No.
Zbyszek, co ty wygadujesz?
Co wygaduję, co wygaduję? No, Andzia, ty się naucz tego na pamięć, no. Proszę cię bardzo.
Tego?
Tak.
Jo!
A kto? Jo? Bercik, a ty jak?
Ty, to jest inne jak Winnetou.
No tak.
W Ferdydurke jawi się pewien świat niższy, wstydliwy, z trudnością dający się wyznać i sformułować, nie będący wszakże światem instynktu podświadomości w sensie freudowskim. Nie, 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 Zbyszek, jŏ wysiadōm.
Ale Bercik, no to co chcesz? No, to jest bardzo piękne zdanie. Naucz się tego na pamięć.
Tak? Ciekawe, czemu ty, cwaniaku, się nie chcesz czegoś na pamięć nauczyć?
Ja się nauczę inteligentnie podawać do stołu. Chodzi się po restauracjach, to się wie. Andzia, no, no.
Wzorce stałych połączeń pomiędzy naszymi swobodnymi decyzjami a pozostałymi zdarzeniami dostarczają
Przestōń, pierōnie, kwakać, bo sie niy umia skupić.
Adekwa...
Ty, co ty chcesz być żōnōm profesora czy kaczora?
Ale jŏ niy umia przez to przejść. Dostarczają
Pokaż, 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 gdzie, gdzie?
Ta linijka.
Dostarczają adekwatnych.
No.
Ty, Zbyszek, a co to znaczy?
Co?
Co to znaczy?
A co to za różnica? Żona profesora nie musi od razu wszystkiego wiedzieć. No, Andzia, na pamięć, na pamięć.
Adekwatnych wskazówek dla konstrukcji rozsądnych albo prawdopodobnych przewidywań przyszłego biegu wyborów ludzkości, których dokonujemy w ramach określonego stopnia dokładności. Nawet mi to idzie.
No brawo, Andzia, widzisz, pięknie. No, a teraz Bercik, ty.
Platonizm oddzielił dobro i zło od ludzkich motywów w poszukiwaniu obiektywności. Hedonizm utożsamił motywację moralną z osiąganiem przyjemności.
No brawo, brawo, tylko z pamięci, z pamięci, pamiętaj.
To było z pamięci, prawie.
No.
Ty, ale to jest ciekawe. Czy każdy wykształcony człowiek musi pieprzyć takie głupoty? Ty?
No, oczywiście, no.
Ty patrz, Zbyszek, jaki jŏ mioł rozum, że jŏ niy mioł rozumu, że niy poszoł na jakeś studia. Pewnie bych tyż teroz tak gŏdoł jak potuczōny, co? <laughs>
Idą!
Już?
Uwaga, panie i panowie, <clears throat> koncentracja.
Kochani, trzymam za was kciuki.
Tak.
Magda, ale ja nie wiem, czy to był dobry pomysł. To się na pewno nie uda.
Ale pani Aniu, jakby co, to połowa kasy dla was.
No wiesz co? Magda, jak ty nas traktujesz, no wcale nie zależy na pieniądzach.
Ale panie Hubert...
Zawrzyj dziób! Wiesz co? Tu jest profesor Hubert Dworniok z małżonką. Proszę do nas się odnosić z szacunkiem.
Ale Bercik, ona wie się...
A ty się też zawrzyj.
Co?
No patrz, co to za porządki, żeby służba przerwała państwu. <laughs> Żono moja, Anno, wychodzimy z tego zalu.
<clears throat> Proszę bardzo, s'il vous plaît. Krupnioki a la Szopienice.
Dziękujemy Zbigniewie. Oto są krupnioki.
O, prawdziwe śląskie krupnioki.
Przynieś jeszcze soli.
Oh, merci.
Proszę.
Merci.
No, słyszałeś, przynieś soli i tego merci. Byle nie za dużo. No.
<laughs> Lubię dowcipnych ludzi.
I wykształconych.
A wykształcenie to my se zostawili na deser, nie, Andzia?
Merci. Przepraszam. To pan jest tym profesorem, który wykłada w Nowym Jorku, tak?
Jest tak, naturalnie. I bardzo się cieszę, że Sebastian trafił na córkę prawdziwych Ślązaków.
O.
Bo, wiecie, można żyć na Śląsku, można żyć w Stanach, ale tradycja, tradition.
Tak jest, mąż chłopie, święto racją, tradycja, tak jest.
Profesorze Bercik.
Co?
Profesorze.
Aha, tak, właśnie. Czy nie uważacie państwo, że platonizm oddzielił dobro i zło od korzeni w poszukiwaniu obiektywności? O!
Of course.
Aha.
Bardzo dobre krupnioki.
Przyjemnie jest zjeść coś po śląsku.
No właśnie, przyjemnie. A dlaczego przyjemnie? Ha, bo hedonizm uzasadnia poszukiwaniu dobra i zła świat instynktu naturalnego tego. Ha, ha. Co? Ha, ha.
Co?
No?
Co?
Co? I dlatego te krupnioki.
Krupnioki.
No właśnie, i dlatego te krupnioki utożsamiają świat instynktu i podświadomości w sensie freudowskim. O.
No, naturalnie, ja się zgadzam. A ty, kochanie?
Oh, of course. Ale to ty przecież jesteś taki very, very mądry.
No, ja uważam, że żona profesora to też nie powinna być taką kompletną idiotka, nie? A może tam u was w Stanach, ale u nas. <laughs> Andzia, nie? <laughs> Powiedz ty coś mądrego, no.
Nie teraz.
No.
<clears throat> Au revoir, s'il vous plaît. Budyń a la profesor Dworniok de la Katowice, jak najbardziej merci beaucoup.
Właśnie.
Świetnie, budyń.
Właśnie budyń. Uważam, że budyń, nasz śląski, wykształcony, oczytany, inteligentny budyń. Uważam, że w domu profesora to Nawet budyń powinien być.
Co?
Nieważne. No.
Zbyszek, przepraszam cię, Zbigniewie. W kuchni tam na szrancku jest sok malinowy. Przynieść, kochany.
A, oui, madame, Zindane Zidane, s'il vous plaît, merci beaucoup.
I whisky przynieść, bo nie będę palcem dziubnął.
Oui, whisky.
No, a państwo, proszę bardzo, jedzcie, częstujcie się i pójdźcie się tak inteligentnie pogodomy. Ale wiecie, tak blank inteligentnie, bo się mogę wnerwić.
Właśnie.
Aha, no.
Porozmawiajmy na temat pewnej decyzji dotyczącej Sebastiana i waszej córki.
O właśnie, na ten temat to Andzia ma coś bardzo mądrego do powiedzenia. Andzia, zaczynaj.
Tak, bo ja uważam, że wzorce stałych połączeń pomiędzy naszymi swobodnymi decyzjami
No ciągnij dalej, jedź, no. Jedź tam.
a pozostałymi zdarzeniami dostarczają adekwatnych wskazówek dla konstrukcji rozsądnych albo prawdopodobnych przewidywań przyszłego biegu wyborów ludzkich, których dokonujemy w ramach określonego stopnia dokładności.
Tak jest, dokładnie, Andzia, elegancko, idealnie słowo w słowo, co? Prawdziwa żona profesora, nie? No, a teraz niech pan coś powie mądrego na temat waszej decyzji. I no, niech mnie pierun szczeli, jak pan powie mądrzej jak Andzia.
Jest, tak, właśnie tego, no, ten...
Andzia, Andzia, Andzia.
Ty dziru.
No więc Andzia, moja narzeczona również nazywa się s'il vous plaît, par excellence Andzia.
Andzia. No.
I ona mnie tak ogłupiła, <clears throat> ta zołza, że zapomniałem, gdzie jest sok. Nie ma to tamto.
A skądże? Państwa na chwileczkę przepraszam bardzo.
O, nic nie szkodzi.
S'il vous plaît.
Whisky.
Oui, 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 oui. No nie ma, no. Wołaj go.
Bercik!
O, bardzo państwa przepraszam, ale moja żona mnie bardzo inteligentnie woła do kuchni. Par excellence, sorry. <laughs> Co zaś?
No, kaj żeś schował sok? Zaś żeś cały wypił.
No, powinien być w szafce.
To szukaj, a ja idę do gości. Co się stało? Co jest?
No jak? Bardzo przemądrzali, nie? Profesorki, cholera. Ale ten Sebastian trafił.
Alarm.
Co się stało?
Jeszcze nic. Zmieniam taktykę. A.
Idymy. No. A terŏz to my sie napijymy gorzoły.
Ale...
Niy no, seblyc tyn szaket, rozluźnij sie.
Ale przecież...
No niy, spokojnie, bydzie zabawa. Wybŏcz, tamto to była ino czynść ôficjalnŏ, a terŏz bydzie czynść artystycznŏ.
No ale...
Zbigniewie, znaczy Zbyszek, przynieś ino gorzoła. <laughs> Wiysz, wybŏcz, jak sie sznapsa niy napijymy, to sie niy polubiymy. No. <laughs> Gorzoła mŏsz przinieść. No. Gŏdejcie mi Bercik.
Oh my darling, oh my darling,
oh my darling Clementine.
Uwaga, pijymy za przyjaźń amerykańsko-ślōnskõ. Zdrowie.
Niech żyje!
Niech żyje!
Niech żyje!
No.
Panie profesorze!
Karlik, zapōmniołeś. Bercik, pamiyntŏsz, no.
Bercik, Jak jŏ by wiedzioł, że tyn nasz Sebastian takŏ dziołcha znojdzie z takij rodziny.
no. A jak jŏ by wiedzioł, że ta nasza dziołcha znojdzie takigo synka, ha?
A jŏ sie tyż cieszã. Chciołech dać 10 tysiyncy, ale niech tam. Dŏwōm 3000, niy, 30 tysiyncy baksōw.
Karlik! Ty je w porzōndku, wiysz?
Ja, wiysz, a na poczōntku to jŏ sobie myśloł tak, profesor jakiś, niy? Pewnie sztywniŏk.
No jŏ sie tyż tego boł.
Ach, nawet żech tak sobie myśloł, niyważne, tyś je swōj chop.
W takim razie napijymy sie jak profesor z profesorym. Rŏz. O, pardon, żech wyloł. Dwa.
Uleja od ciebie.
Dobra. Pani mŏ?
Ale jŏ ci bydã musioł coś, Bercik, powiedzieć.
Karlik!
Cicho, babo!
Karlik, jerōnie, nic niy gŏdej, upiłeś sie!
No to co z tego, że sie ôżarł?
No właśnie, właśnie, a jŏ to muszã powiedzieć.
Ale Karlik!
Jŏ już mōm dość! Ino profesor, profesor, a żŏdyn ze mie profesor.
No jak to, to ty niy wykłŏdŏsz na uniwersytecie w New Yorku?
Wykłŏdōm.
To ô co chodzi?
Jŏ wiym, że ôn niy je profesor, no zwyczajny docynt.
No jaki tam docynt? Jŏ wykłŏdōm glazura i terakota.
Na uniwersytecie?
Tyż. Kaj sie dŏ. No je posadzkŏrz. Kiedyś żech ino tak nagŏdoł w rodzinie i terŏz, wiycie, wstyd mi sie przyznać, niy? A kiedyś to jŏ bōł gōrnik strzałowy.
Co?
Karlik, a jŏ bōł gōrnik przodowy.
To niy profesor?
Jak to? Profesor przodowy, niy ma to tamto.
Zbyszek, polywej. Jest wielkŏ impreza, jak sie spotykŏ gōrnik strzałowy z gōrnikiym przodowym. Niy ma to tamto. O.
Trzi, sztyry.
Karliku, Karliku, co tam niesiesz w koszyku? Karliku, Karliku, co w koszyku masz?
A, jakie fajne, świeże powietrze.
Dzień dobry, kochani! Jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Bardzo!
No, Magda, udało się.
Podwyższyli stawkę 30 tysięcy dolarów!
Ale zaraz, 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 zaraz. Przecież wczoraj przy trzeciej butelce powiedzieliśmy im, że to jest oszustwo.
Wiem, mówili, kochani, oni tak się cieszą, że was poznali. Wszystkich nas zapraszają do Stanów. I co wy na to? Cieszycie się?
Ja cieszymy się, ale tak bardzo delikatnie. Może jutro będziemy się cieszyć bardziej, wiesz?
O tak, tak, Madzia, jutro się będziemy na pewno cieszyć.
Panie Hubercie, a pan podobno tak wspaniale udawał profesora.
Proszę cię, nie wrzesz mi, dziołcha, nad uchem. Udowoł żech, ale to nie było takie trudne. Pamiętaj, że wszyscy ludzie są równi. Czy wykształceni, czy niewykształceni. Égalité, fraternité. O, rozumisz?
Ty co ty gŏdŏsz? Ty chyba mŏsz jeszcze bumba.
No godōm ci, że wszyscy ludzie są równi. Czy pijesz jako profesor, czy jako górnik przodowy, koniec końców i tak łeb boli tak samo.
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami.